Siemaneczko ludziska, jestem Helik. Zaczynamy podwodną przygodę. <clears throat> Przepraszam, delikatnie jestem chory. Można to odczuć, ale mam nadzieję, że nie będzie wam przegadać. Zostawcie suba, lajka i dzwoneczek tak na wstępie, nie? Żeby potem nie mówić. Dobra, co to piszę? Jeśli będzie jakieś zadanie, które jest niewykonalne, to powiem. Dobra. To bierzemy tak, opis, zadania, zasady. Może zacznijmy od zasad. Dobra, wy sobie to przeczytajcie. Dobra, to pomijmy. To ja się będę zabijał. <clears throat> Dobra, te zasady są bez sensu. Dobra, ale odłożę je tu. Zadania, opis. Witam Cię na mapie Podwodna Kraina. Na tej mapie musisz wykonywać zadania, budować mosty i przetrwać. Mapa od jeden do dwóch osób. Życzę powodzenia i miłej gry. Na razie niech książki będą zadania. czterdzieści zadań. Aż. Oczywiście w opisie będziecie mieli skopiowane te zadania, a te, które wykonamy, po prostu nie będą w nim zapisane albo będą odznaczone haczykiem. Więc o, tam na końcu widziałem dwa razy Ender Dragona. To zadania na pewno będą tu. Zadanie. Zniszczymy drzewo. Księga receptur dostępna. Od następnego odcinka postaram się, żeby było tekstur pack. O, dostaliśmy buraki. To by się spodziewał, że to będzie skrzynka ukryta. Hm. Pomyśl. Dobra, weźmy to. Tylko tak, żeby... No właśnie, o to chodziło. Żeby to nie zalało. Czekajcie, jedną. Dobra, dwie deski zużyję. Pyk, pyk. Gdzieś pochodnie zgubiłem. O, mamy pierwszą sadzonkę, nie?
Dobra, musimy trochę więcej zużyć. Nie, nie to, ale patyki też potrzebne. To ustawimy tu. I oczywiście kilofik, jakby inaczej. Czekaj, w sumie na pewno jeden blok trawy trzeba zostawić. Piesek, ty się od... To się kamień będzie kraftował. To wezmę osłonię na razie dirtem, a pochodnie postawię tu. Więc poza odcinkiem będę starał się wykopywać kobla. No. Spod spodu wydobędę chyba tego stone'a. I zrobimy sobie wtedy w tym miejscu. Co myślę, że generator. Na pewno na miejsce generatora będzie osobne miejsce. W sensie, no będzie os- w osobnym pomieszczeniu potem, a nie na tej głównej. Więc wydobędę trochę stone'a. To jest oczywiście odcinek zerowy. W sumie można go nazwać zero i pół, nie? Sadzonki, te liście znikają. A ją my możemy... Czekajcie. Nie, true, keep inventory, true. O. Nie stracę przedmiotów, jak będę ginął. A nie nic. Zmodyfikuję te zasady potem. Więc zasady później w opisie napiszę. To jakieś zadania, czterdzieści zadań muszę napisać. Więc przepisać znaczy. Więc trochę tego jest. Ale na starcie odcinka, czekajcie, ile odcinek już trwa? pięć minut. Odcinki myślę, że nie dłużej niż dziesięć minut będą trwały. Myślę, że przez ten cały odcinek weźmiemy trochę kobla, nakopiemy. Tu też szkło zostawię, ale jeden blok trawy zostawimy, nie?
To już zarosło. <laughs> Myślę, że... Czekajcie. Zadania na chwilę. Gram. Mamy tak, trzecie, pierwsze. Stone. Mamy tak, zrobiona pierwsza, trzecie, piąte i zaraz zrobimy dziewiąte. To machnijmy piecyk. Crafting już mamy. To postawię tu. Muszę sadzonkę posadzić. To będziemy mieli kolejne zadanie, więc myślę, że to gdzieś na środku. Jeszcze na środku jest. Czyli mamy tak. Zniszcz drzewo, zrób generator kobla, zasadź drzewo, przeszukaj jedną skrzynkę. I teraz no, trzeba skarżyć, ale nie mam desek. Więc <laughs> trochę lipton. O, czekaj. Ja zrobię sobie półpłytki. Dobra, trochę więcej półpłytek. Żeby tylko osłonić pochodnię przed zalaniem i zmyciem, nie? To mogę na razie zniszczyć. O. To możemy zniszczyć. Oczywiście. Będziemy mieszkać w kulce takiej. Nazwijmy to domem. No. Będzie dobrze. No niestety. Skina wam nie pokażę. Dobra, zadania niech będą. Opis można zniszczyć, zasady też. Patrzcie. Poszło. Opis też. Kromkę kisę zostawimy. Dobra, czekajcie. Zapomniałem stopera odpalić, ale dobra, jest dziewięć minut, więc czekajcie. Łopata by się przy... Skopałem nie tego, że to co trzeba. Nie, dobra, zaraz odstawię. Dobra, zniszczyłem to.
Czyli tak. Pierwsze to, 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 to. Czyli pięć pierwszych zadań mamy. Zrób pięć, crafting tape i skrzynkę. Pies crafting mamy, to teraz trzeba czekać na sk- A, sadzonkę nam z- No. No i środek. Środek jest tu. Myślę, że taki o kwadrat zostawimy trawy, żeby piętnaście kratek się odsunąć. Nie mam mowy cliffa, staram się na następnego odcinek wgrać. A teraz ja sobie pokopię jeszcze trochę na tym odcinku, a potem postawię się na A F K i zobaczymy, co z tego powstanie. Myślę, że tak tu postawię sobie skrzynkę na kobla. O to czekaj, mam pomysł. Weźmiemy jedną z tych, zniszczymy tą połówkę. To, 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 to. To, co nam niepotrzebne, możemy schować. A tą skrzynkę postawię tu. No co? Dobra. Dojedziemy do równej godziny. W sensie chodzi mi normalnego czasu, czyli to jeszcze jakieś około dwie minuty. I myślę, że będę się żegnał. Ja tu postoję i pokopię. I może drzewo wtedy wyrośnie. Więc czekajcie. Mhm. Zapamiętać, muszę stoper sobie odpalić, żeby wiedzieć, ile mam czasu odcinek już. Więc później może będzie z tego stream jakiś. Więc dobra, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Czekajcie, gdzie te tabliczki? Zostawcie suba, lajka i dzwoneczek. Oraz możecie napisać komentarz, czy wam się podoba pomysł na tą serię. Więc dzięki za oglądanie. Cześć i na razie.